Hej, dzisiaj pokażę Wam moje wszystkie rzeczy z Jak wytresować smoka, mojej ulubionej bajki. O. Pierwsza rzecz to lizak. Nie zdjęłam opakowania, dlatego, bo jest Jak wytresować smoka. Dwa. Mój własny rysunek, który namalowałam. Trzy. Plakat z Jak wytresować smoka. Cztery. Wydrukowane zdjęcie dzieci Szczerbatka i Białej Furii. Pięć. Do popcornu miska, którą dostaliśmy w kinie. Pięć. Gazetka Jak wytresować smoka. Niestety karty zgubiłam. Kolejne to karty z Jak wytresować smoka, które wczoraj dostałam od mojego kuzyna, który kupił sobie gazetkę, wiedział, że lubię Jak wytresować smoka, to mi dał, bo nie chciał tych kart. To też akurat od mojego kuzyna, w tym samym było. Znaczek, o, tutaj pisze Dragons. Czkawka i Szczerbatek lecą na Szczerbatek. No, Czkawka i Szczerbatek lecą na Szczerbatka. Tutaj do cukierków głowa Szczerbatka. Moja własna woda z Jak wytresować smoka. I oczywiście najlepsze, mój pluszak Szczerbatek. Białej Furii jeszcze nie mam, dlatego że muszę trochę nazbierać pieniążków i to musimy potem zamówić. To była moja pierwsza zabawka z Jak wytresować smoka. Myślę, że filmik Wam się podobał. Jak tak, zasubskrybujcie kanał i dajcie łapkę w górę.